This piece is composed by Mr. Roebuck Staples. Roebuck Staples is a very extraordinary man. First of all, he figured out a way of beating the system. He's got 100% employment in his family. Nobody on welfare, ADC, and none of those things they have for people who are unemployed in the States. That's because he formed a group and hired everybody in his family to work for him. And that's a pretty hip way to do it. He formed a group known as the Staple Singers. And the Staple Singers are pretty heavy with a certain kind of...
Audio Strefa, witam gorąco w czerwcowe upalne popołudnie. Z racji tego, że po raz pierwszy przemawiam do Was z mojego nowego centrum dowodzenia wszechświatem, można by odnieść wrażenie, że dziś właśnie o tym. Ale cytując klasyka, nic bardziej mylnego. Dziś bowiem przedstawię moje najnowsze dziecko, a mianowicie kolumny na głośnikach Seasa w układzie D'appolito. Zapraszam. Pomysł na wykonanie dwudrożnych kolumn w układzie D'appolito pojawił się dosyć dawno. Nawet przetworniki zakupiłem, będąc jeszcze w Anglii, kiedy to stopa życiowa przedstawiała się nieco korzystniej. No stąd ta taka subtelna ekstrawagancja i zastosowanie głośników Seasa bądź Seasa po polskiemu, jak to woli. Zastosowałem modele 18-centymetrowe ER18RNX oraz kopułkę 27TFFC. Co do etapów powstawania i budowy kolumn nie będę się jakoś specjalnie rozwodził. Robiłem to przy okazji poprzednich konstrukcji. Tutaj jakichś istotnych różnic nie było. Jedyną subtelną różnicą jest to, że w tym przypadku zastosowałem płytę wiórową o grubości 22 mm. Po prostu miałem niewykorzystane zapasy i stąd taki wybór. Front oczywiście został wykonany tradycyjnie z MDF-u, ze względu na to, że jest to materiał, który się ładniej obrabia, no i takie wykończenia jak podfrezowania znacznie łatwiej jest wykonać. Co do istotnych parametrów konstrukcyjnych, objętość netto to około 35 litrów. Wyraźnie więcej niż by wynikało to ze wzorów, bo na przykład dla strojenia SBB4 byłoby to 14,5 litra. Tutaj na głośnik przypada 17,5. Wybór nieco większego litrażu niż by to wynikało z obliczeń podyktowany był z jednej strony jakimś tam moim doświadczeniem, ale też tym, że ewentualnie łatwiej jest troszeczkę zmniejszyć litraż obudowy niż go podnieść. Wymiary zewnętrzne może nie są tutaj najistotniejsze, ale w tym przypadku jest to szerokość 22 cm, głębokość razem z frontem, który ma grubość 3 cm, to jest 29,6 oraz wysokość 86,5 cm.
Jak wykazały późniejsze próby odsłuchowe, etap optymalizacji, czyli doboru ilości wytłumienia, strojenia otworu bass reflex, wykazały, że decyzja o nieco większej objętości obudowy była słusznym wyborem. Przy niewielkiej ilości wytłumienia kolumny brzmiały dosyć konturowo, z silnie zaznaczonym basem i jedynym rozwiązaniem w tym przypadku było zwiększenie ilości wytłumienia oraz dosyć niskie strojenie otworu. Efekt jest jak najbardziej zadowalający, a nawet bardzo. Można oczywiście eksperymentować i nawet sugerowałbym delikatne zwiększenie jeszcze objętości oraz nieco wyższe strojenie tunelu. Efekty również mogłyby być bardzo ciekawe. W tym przypadku również zastosowałem wykończenie w postaci forniru orzecha włoskiego, niemniej nie został on polakierowany, a olejowany. Jeśli chodzi o fronty, to w tym przypadku nie wykorzystałem lakieru firmy Ball, bowiem dosyć trudno uzyskać jednorodną strukturę. Tutaj zastosowałem farbę tablicową firmy Tikkurila, którą nakładałem wałkiem w kilku warstwach. Efekt jest bardzo podobny do lakieru strukturalnego, niemniej ta struktura jest bardziej jednorodna i lepiej się prezentuje. Zanim przejdę do omówienia zwrotnicy, dwa słowa jeszcze na temat strojenia otworu bass reflex. Przy takiej objętości obudowy, jaką zastosowałem, i przy dosyć znacznej ilości wytłumienia, która w tym przypadku była jak najbardziej wskazana, zastosowałem tego typu tunel. Jego długość to 22 cm, a średnica wewnętrzna przy wlocie 6,8 cm. Tunel o takich wymiarach najlepiej się tutaj sprawdził. Jego przedłużenie o kilka centymetrów nie powodowało obniżenia częstotliwości granicznej, a bas stawał się mniej dynamiczny i tracił na kontroli. Z kolei krótszy tunel już przenosił tą częstotliwość strojenia nieco wyżej i nie wykorzystywał możliwości przetworników w zastosowanej obudowie. A teraz to, co tygryski lubią najbardziej, czyli zwrotnica. I od razu muszę przyznać, że były to pierwsze kolumny, które sprawiły mi tyle problemów z ich zestrojeniem. Głównie tweeter dał mi się we znaki ze swoim brzmieniem, którego szczerze mówiąc się nie spodziewałem, patrząc na charakterystykę częstotliwościową przedstawioną przez producenta. Po części jego brzmienie wynikało po prostu z niewygrzania, także sporo czasu upłynęło, zanim udało mi się tą zwrotnicę dostroić, a ostateczne wartości zastosowanych elementów, kondensatorów, rezystorów nieco się zmieniły od początkowo zastosowanych wartości. Częstotliwość podziału ustanowiłem na około 2,3 kHz. Z jednej strony nie chciałem schodzić zbyt nisko, żeby nie obciążyć tweetera. Z drugiej strony, patrząc na charakterystykę głośników nisko-średniotonowych, możemy zauważyć pewien rezonans powyżej 4 kHz, dlatego ta częstotliwość podziału też nie powinna być zbyt wysoko, żeby ostatecznie na charakterystyce wypadkowej ten rezonans nie odcisnął swojego piętna.
Żeby już nie przedłużać i nie męczyć Was zbędnymi niuansami technicznymi, przedstawiam ostateczny schemat zastosowanej zwrotnicy. Oczywiście tutaj też mamy możliwość dostosowania w pewnym zakresie voicingu do własnych preferencji brzmieniowych i tak w gałęzi głośnika wysokotonowego możemy zmodyfikować wartości rezystorów. Jeśli ktoś preferuje brzmienie jasne z dużą ilością wysokich tonów, możemy nawet całkowicie zrezygnować z tego rezystora o wartości 2,7 ohma. Natomiast rezystor o wartości 16 ohmów równolegle z kondensatorem 4,7 mikro możemy zmniejszyć nawet do wartości 12-10 ohmów. Wtedy uzyskamy delikatne podbicie częstotliwości leżących około częstotliwości podziału i nieco powyżej. I na koniec najtrudniejsze pytanie, a mianowicie jak brzmią te kolumny. Cóż, muszę stwierdzić, że będąc na jednym audio show, słyszałem kolumny, które brzmiały zauważalnie lepiej. A były to Kudosy model Titan 808. Tylko że to są kolumny, które kosztują ponad 20 tysięcy funtów. A tak poważniej to ich brzmienie w zupełności mnie zadowala. Jestem z nich bardzo zadowolony. Nie wiem, czy dlatego, że sam je wykonałem, czy dlatego, że po prostu fajnie brzmią i mi się podobają brzmieniowo. Natomiast porównując je do monitorów, które widzimy za moimi plecami, na pierwszy rzut ucha rzuca się wyraźnie większa ilość niskich częstotliwości. Po prostu basu jest wyraźnie więcej. I ma on nieco inny charakter. Po prostu brzmią te nowe kolumny jak kolumny z otworem. Gdybym nie wiedział, nie znał konstrukcji i zamkniętymi oczami porównywał brzmienie, mógłbym stwierdzić, że te monitory to jest konstrukcja zamknięta. Natomiast nowe Seasy w układzie D'appolito brzmią po prostu jak kolumny z otworem bass reflex. Jeśli chodzi o zejście i te najniższe częstotliwości, przedstawiają się one mniej więcej porównywalnie. Natomiast te monitory mają wyraźnie mniej basu w zakresie częstotliwości od około 60, może do 90 Hz, czyli takiego typowego nasyconego basu. Niestety póki co nie miałem przyjemności porównać swoich nowych kolumn do fabrycznych zespołów podobnej klasy, z podobnymi przetwornikami, ale myślę, że nie byłoby się czego wstydzić. Moi drodzy, na koniec krótkie ogłoszenie parafialne. Mianowicie, jeśli moje nowe kolumny spodobały Wam się i chcielibyście takie mieć, ale z różnych względów nie wykonacie takich sami, ale możecie je mieć, bowiem za odpowiednią odpłatą jestem w stanie przekazać je w dobre ręce. Ja wiem, że to nie brzmi jak reklama, no skoro są takie świetne, to dlaczego chcę się ich pozbyć? Z kilku względów.
Po pierwsze, chodzenie po bagnie wciąga. I kolejna konstrukcja czeka na realizację. Po drugie, współczynnik akceptacji żony i wielkość mieszkania nie są z gumy, a hodowanie dwóch par zestawów głośnikowych odpada, tak więc jedna z tych par musi powędrować do nowego właściciela. Być może w tym momencie strzelam sobie w kolano, ale słowo się rzekło. Po trzecie, z racji tego, że mieszkam w bloku i ze względu na dobro sąsiadów, no nie jestem w stanie wykorzystać w pełni tych kolumn. Poza tym i tak zwykle słucham muzyki z umiarkowaną głośnością i tego typu głośnik w zupełności mi wystarczy. Tym bardziej, że mam w planach budowę wzmacniacza lampowego o umiarkowanej mocy, więc tak mocne kolumny nie są mi potrzebne, a szczerze mówiąc lubię nieco większe głośniki. A głośnik 8-calowy jest takim kompromisem, który jeszcze współczynnik akceptacji żony jest w stanie <laughs> tolerować. Koniec ogłoszeń parafialnych i tym samym żegnam Was czule. Do następnego materiału. Pa, pa.
Georgia, Georgia, the whole day through. Just an old sweet song keeps Georgia on my mind. I said, Georgia, Georgia, a song.